Zaczynamy część czwartą. Wypłacić to po niemiecku auszahlen. Beispiel: Ich muss noch Geld auszahlen. Czyli muszę jeszcze wypłacić pieniądze. Odkryć coś to entdecken. Beispiel: Ich habe entdeckt, dass er drogensüchtig ist. Czyli odkryłem, że on jest uzależniony od narkotyków. Narkotyki to Drogen, a süchtig to jest uzależniony od czegoś. W ten sposób możecie sobie tworzyć różne uzależnienia typu sexsüchtig, drogensüchtig, rauchsüchtig i różne inne uzależnienia. Zwolnić kogoś z pracy to entlassen. Beispiel: Er wurde gestern entlassen. Czyli on został wczoraj zwolniony z pracy. Wydrukować coś z drukarki to drucken. Beispiel: Darf ich drei Seiten drucken? Czyli czy mogę wydrukować trzy strony? Karmić jakieś zwierzęta to füttern. Beispiel: Ich muss den Hund füttern. Czyli muszę nakarmić psa. Rozpakować coś to auspacken. Beispiel: Pack das Geschenk aus. Czyli rozpakuj prezent. Urządzić na przykład dom czy pokój jakiś, mieszkanie to einrichten. Beispiel: Sie haben die Wohnung schön eingerichtet. Czyli Oni pięknie urządzili mieszkanie. Polecić komuś coś to empfehlen. Beispiel: Was können Sie mir empfehlen? Czyli co mi pan może, co mi pan może polecić, albo pani? Zawierać coś na przykład w kosztach albo w cenie coś zawierać to enthalten. Beispiel: Der Preis enthält das Frühstück. Czyli cena zawiera śniadanie. Przepraszać kogoś za coś to sich entschuldigen für. Beispiel: Er entschuldigte sich für sein Benehmen. Czyli on przeprosił za swoje zachowanie. Rozczarować kogoś to enttäuschen. Beispiel: Er hat mich enttäuscht. Czyli on mnie rozczarował. Dowiedzieć się czegoś to erfahren. Beispiel: Ich habe es von der Schwester erfahren. Czyli dowiedziałem się o tym od siostry. Pamiętać coś, przypominać sobie o czymś to sich erinnern. Beispiel: Erinnerst du dich an den Griechen Kostas? Czyli pamiętasz tego Greka Kostasa? Rozpoznać kogoś po czymś to erkennen. Beispiel: Ich habe sie nicht erkannt. Czyli nie poznałem jej.
Pozwolić komuś na coś to lassen. Beispiel: Sie lässt mich nicht fahren. Czyli nie pozwala mi jechać. Zdecydować się na coś to sich entschließen. Beispiel: Er hat sich entschlossen, hier zu studieren. Czyli on się zdecydował tutaj studiować. Powstać, powstawać. W jakimś wieku, kiedyś tam w przeszłości to entstehen. Beispiel: Die Burg entstand im fünfzehnten Jahrhundert. Czyli ten zamek powstał w piętnastym wieku. Rozwijać się to sich entwickeln. Beispiel: Seine Firma entwickelt sich sehr schnell. Czyli jego firma bardzo szybko się rozwija. Cieszyć się na coś w przyszłości to sich freuen auf. Beispiel: Ich freue mich auf das Wochenende. Czyli cieszę się na weekend. Przeziębić się to sich erkälten. Beispiel: Ich habe mich im Gebirge erkältet. Czyli przeziębiłem się w górach. Wyjaśnić komuś coś, wytłumaczyć to erklären. Beispiel: Kannst du es mir erklären? Czyli czy możesz mi to wyjaśnić?
Odżywiać się to sich ernähren. Beispiel. Du sollst dich gut ernähren. Czyli powinieneś się dobrze odżywiać. Przestraszyć kogoś to erschrecken. Beispiel. Du hast mich erschreckt. Czyli ej, przestraszyłeś mnie. No i jeść. Essen. Beispiel. Hast du schon zu Mittag gegessen? Czyli czy jadłeś już obiad? Ten czasownik chyba jest dosyć łatwy dla Was, więc powiem Wam, że aufessen to jest zjeść do końca. Czyli możecie na przykład kogoś zapytać, hast du aufgegessen? Czyli zjadłeś wszystko do końca? Tak, żeby rozszerzyć troszkę to, to znaczenie czasownika essen. No i ostatni już dzisiaj czasownik, upaść gdzieś. Umfallen. Beispiel. Plötzlich ist sie umgefallen. Czyli nagle upadła. Przepraszam Was, ale nie wiem, dlaczego postawiłem znak zapytania. Tam go raczej nie powinno być. Po prostu jest to stwierdzenie. Nagle upadła. Coś się stało. Nie wiem, zemdlała. Tak troszkę nieszczęśliwie, ale tym chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.